Cześć, mam na imię Rafał i jestem założycielem grupy Pozytywnie Doładowani. Opowiem Wam w skrócie, jak powstała nasza grupa i jak działa. Założyłem grupę w dwa tysiące czternastym roku z potrzeby serca. Działając społecznie, dostrzegłem dużą grupę samotnych ludzi wykluczonych ze społeczeństwa przez depresję i z innych powodów. Postanowiłem stworzyć fajną i przyjazną przestrzeń, w której można razem coś robić. Spotkać się, poznać kogoś nowego i motywować razem do działania. Tak powstała koncepcja Pozytywnie Doładowanych. Do naszej grupy może dołączyć każdy, niezależnie od powodu. Chcę propagować ideę aktywnego stylu życia jako jedną z metod na poprawę nastroju. Jesteśmy grupą samopomocową. To miejsce, gdzie można wymienić się doświadczeniami. Misją grupy jest to, żeby zachęcić ludzi do wychodzenia z domu i do aktywności. E, działamy na zasadzie terapii zajęciowej. Interesuje Cię, jak wyglądają spotkania grupy i kto je organizuje? To nic prostszego. Wystarczy klasnąć dłonie i działamy. Wow! Nie przypuszczałem, że to jest aż tak łatwe. Tak, łatwe jest, e, organizowanie naszych wydarzeń, ponieważ dzielimy się między sobą, e, swoją pasją, doświadczeniem, jakimś zainteresowaniem lub hobby. Więc zgłoś do mnie swój pomysł i razem zrobimy fajne wydarzenia. Większość wydarzeń, jakie robimy, są w miejscach publicznych i ogólnie dostępnych. A teraz zobacz skrót tego, co już robiliśmy. Warto też wspomnieć, że nazwa naszej grupy pochodzi od tego, że chcemy, żeby każdy członek naszej grupy poczuł pozytywne doładowanie. Również pamiętajcie o tym, że mamy swoją stronę internetową, na której publikujemy różne treści i każdy z Was może napisać swoją treść. Zapraszam do działania.